Miejsc niezwykłych na Korfu jest dość sporo. Większość z nich jest łatwo dostępna, przez co oblegana. Są jednak takie perełki, do których nie docierają tłumy. Jedną z nich jest plaża Porto Timoni na północnym zachodzie wyspy. Często znajdziecie jej zdjęcie w folderach i na widokówkach z Korfu. Porto Timoni znajduje się niedaleko bardzo popularnej i tłumnie odwiedzanej miejscowości Agios Georgios. Do samego brzegu jednak lądem nie da się dojechać. Na szczęście, bo dzięki temu nie ma tu olbrzymich tłumów. Zejście na plażę, a szczególnie powrót z nich wymagają bowiem sporo wysiłku. Odstrasza to sporo chętnych. Można tu również dotrzeć drogą morską. W Agios Georgios można zamówić wodną taksówkę. Z plaży można również wrócić w ten sam sposób. Z Afionas do Porto Timoni prowadzi typowo górska ścieżka. Wejście na nią jest dobrze oznaczone. Trudno się zgubić. Do przejścia jest około kilometra. Przewyższenie wynosi mniej więcej 150 m. Jest więc co dreptać. Szlak wiedzie zboczem, więc co chwilę mamy piękny widok na plażę Agios Georgios i całą zatokę podwójna plaża Porto Timoni. Tuż przed końcem spaceru, na wysokości około 50 metrów nad poziomem morza znajduje się punkt widokowy. Można z niego podziwiać obie zatoki i plażę. Widok jest niesamowity. Głęboki błękit wody w pełnym słońcu dodaje uroku.
Polecam z całego serca zatokę Porto Timoni. Polecam z całego serca zatokę Porto Timoni, to przepiękne, urokliwe miejsce. Najlepszym sposobem jest wynajęcie samochodu i zwiedzanie na własną rękę. Grecja jest pięknym krajem, a wyspa Korfu to jedna z piękniejszych wysp Grecji.